Nie bij tego pudełka, no daj spokój.
No, już
Znalazłem
Ej, dobra, niech
byłem.
ten napój.
zabójca coś zacznie w końcu zabijać, bo siedzimy i siedzimy.
No nie, tak trochę ten słaby zabójca strasznie.
No, zanim on zacznie zabijać, to każdy już znajdzie broń.
Wszyscy siedzimy w kupie. No, to właśnie jest trochę kiepskie.
Panie zabójco, co pan robi? Czemu pan nie zabija?
Znaczy, nie mam tylko broni długiej, mam tylko nóż póki co, więc jedyne...
Kurwa, ale ty jesteś chujem, ale ty jesteś chujem, wiesz co, ale ty jesteś chujem i mam ochotę.
Odejdź, odejdź, bo będę strzelał.
A! I zamyka mi drzwi przez...
Ale zobacz, <coughs> wszyscy mają broń, tylko Mandzio nie ma.
Kurwa.
Ja nie mam też broni.
Bo może nie szukam broni.
On wyczekuje, tak jak w tamtej rundzie, mam wrażenie.
Ja nie mam broni też. Ja mam tylko z broni mam ten.
No, mi się też tak wydaje. I w tej chwili się cieszy na bank.
Ja z broni mam jeden hands, dwa knife, trzy nic, pięć po prostu mam.
Cieszy się. Mam ochotę na strzał kontrolny.
Alien!
<laughs>
Dobrze, kurwa. Strzał kontrolny w Aliena pięść mi, kurwa, zaraz będzie. No i strzelasz we mnie!
Odejdź, powiedziałem. Co? O,
<laughs> Co to było?
jak?
No i świetnie.
Ej, stop!
Widzicie mnie?
Przepraszam.
Zamyka mi drzwi, strzela we mnie, podejrzewa mnie i teraz zabija osobę.
Jak? Jak? Ej, strzeliłem.
Ja spierdalam stąd, pierdolę.
Ej, wiesz co, ty przestrzeliłeś Mandzia po
Strzeliłem w Mandzia.
Czemu we mnie
Tak!
prostu.
strzelasz?
Wiem, że przestrzeliłem.
Ja przestraszę.
Czemu we mnie strzelacie?
Tylko traitor jest tak
Bo byłeś zdrajcą, no.
Nice.
Proste.
silny, że może zostać przestrzelony, a nadal będzie żył.
Jeju.
Hej, przyjaciele!
Witaj.
Cześć.
Hej, elo, hej.
O!
O, wszyscy jesteśmy obok siebie,
O nie!
Hej,
fenomenalnie.
Mae jest zdrajcą!
pięknie.
Widziałem, że ma broń w ręku, uciekajcie.
Kto ma? Kto ma? Kto ma?
To?
Kto?
Mae, Mae, Mae.
Mae?
Ej, poczekaj, Edwin, ale musimy znaleźć kumpla z dużą bronią, bo inaczej ten zabójca nas trochę dojedzie.
Coś mi się tu, chłopaki.
Nie martw się, Stacy, ja mam coś innego dużego i mogę ci pokazać.
Jestem Stacy, powiadasz?
W końcu jestem czarnoskóry.
Tough shit, mordo. Chodź, uciekniemy gdzieś daleko. Mam pewien pomysł na parkour, który mi nigdy nie wyjdzie, ale możemy go spróbować.
<laughs> Dobrze, Stacy, brzmi to dobrze.
Poczekaj, tylko trzeba wyjść tędy.
O nie, morderca!
Tędy.
Ej, ej, proszę pana, proszę pana.
O, halo, widzę ko... Czy ty masz dużą broń? Czy ty masz dużą broń?
Tak.
O Jezu, Margie.
Mardzi, o, siemanko.
A!
Mardzi, czemu to zrobiłaś?
Bo Marci jest zdrajcą!
Mardzi! Mardzi, czemu?
Słucham? Mardzi zdrajcą?
O nie.
Gdzie?
Jak mogę poradzić sobie ze zdrajcą? Maja była zdrajcą.
Ale gdzie jest Mardzi?
Marcin, on się przebrał! On się
Nawet nie miałem żadnych...
Kto się przebrał?
przebrał!
Nawet broni nie miałem, nic nie mogłem zrobić.
Jak to?
Nic nie mogłem zrobić.
Chłopaki, co jest gra? Gdzie jesteście?
Przepraszam, szybki meldunek.
Bo tu kogoś mordują.
Poproszę apel umarłych. Mandzio, żyjesz? Dobrze, Kuba? Alien?
Tak?
Bladii?
<laughs> Słucham.
Bladii? Okej. I dobrze, teraz ja się muszę zabić, rozumiem, tak? W jakikolwiek sposób.
Znaczy byłoby miło, jakbyśmy porozmawiali. Bo możemy rozwiązać to...
Niespecjalnie, bo ja wiem, co mam napisane w prawym rogu i domyślam się, że wiesz, co ty masz napisane w prawym rogu.
Nie. Ale oczywiście, że wiem, tylko ja bym, wiesz, jednak chciał to pokojowo rozwiązać, bo wierzę, że się tak da.
A jakim cudem możemy to zrobić pokojowo, jeżeli ty masz broń, a ja nie?
Bo jest problem, no, dlatego chciałbym się dogadać, bo
Frytki z McDonald's.
Nie jedz tego, Ignacy.
nie mam amunicji, nie? I tutaj jest trochę słabo.
Masz amunicję, ale masz nóż i to jest też... O nie!
A co ty masz, przepraszam? Stój, stój! Nie!
O!
Nie!
O! Jakie to było dobre!
Nie! Nie, nie spalisz mnie, nie!
Jakie to było dobre!
Nie, co?
Jezu, jakie to było świetne!
Co?
Jest! Jest!
Mogłem do wody uciec!
Porobiłem go!
<laughs>
O!
O, załatwiłeś go.
Mogłem do wody uciec, nie!
Wow.
Ej, a czemu nie
Wow.
Nie.
wskoczyłeś do wody, jak się paliłeś?
No właśnie mówię, że mogłem, ale chciałem go dopaść ostatnim
To nic nie dało.
Ale...
pociskiem, tylko tu ciężko się celuje.
To nic nie dało.
Audrey, masz takie bardzo egzotyczne imię. Chodź się...
Audrey.
<laughs> Audrey, chodź w jakiś ciemny zakamarek.
Audrey, chciałem cię zaprosić na randkę.
Halo, lejem go w pysk, lejem go w pysk.
Ty kurwo gruba. Zabijcie go.
O!
What? Co się stało?
A, chodź na wiej! Nie!
Moment, gdzie jest twoja broń?
Mamy go!
Dobrze, mamy
Mamy dziada.
Co za...
go, to był czar.
Jak się ciężko gra!
To był Charles.
O nie, o
Nice.
To był Charles.
nie!
A to trzeba ogarnąć, no.
Najgorsze było to, że ja powiedziałem, że Charles to jest mój brat.
Christopher, jesteś bardzo podejrzanym
Jestem Francis Underwood.
Mam broń?
typem. Mogę cię
Ja jestem Christopher.
Nie mam broń.
uderzyć w twarz?
Cholera.
Ała!
Chciałem cię tylko puknąć w twarz.
Ała! Dobrze, to ja ci oddam.
Tak? No dawaj, no to chodź, chodź, chodź.
Honorowo. Ała, nie bij mnie!
No dawaj, Hona
O nie! O nie! Chyba on został
Ej, pamiętajcie, że jeszcze...
solo!
zdrajcę.
Zostaw mnie, proszę, zostaw mnie!
Hona solo powiedziałem.
Proszę, zostaw mnie.
Pamiętajcie, że gardę jeszcze możecie trzymać. Trzymaj gardę, trzymaj gardę!
Hona solo. Hona solo.
Kim jesteś, Jamie?
Bił mnie!
A
Bił
Ja jestem
masz!
mnie!
Jamie.
Za niego
A, okej.
Widziałeś, że mnie bił!
masz!
Możesz mi ufać. Nic nie mam.
Dobrze.
Za to, że go zabiłeś!
Lego,
Teraz ja
Co wy
Lego!
zabiję ciebie!
robicie? Co wy tam wyprawiacie?
<laughs>
Halo, kto tam?
Bili mnie! Bili mnie!
Ktoś żyje jeszcze?
Bili mnie!
Właśnie, czy ktoś jeszcze żyje?
<laughs> Ja nie chcę z nimi żyć!
Ignacy, czekaj, ja się chcę trzymać z tobą, bo ja się boję sam chodzić, bo nic nie mam przy sobie.
Chodź do mnie. Chodź, bo tu
Gdzie jesteś?
Przepraszam.
pochodzimy trochę po mapie.
Dobra, jesteś.
Możesz widzieć moje kroki, ja cię widzę. Chodź.
No i nie przestań we mnie celować.
Zastrzel go!
Pożałujesz tej decyzji.
Zastrzel go, Ignacy!
Kuba skorzysta z tego i uderzy cię w plecy wtedy. On czeka na ten moment.
Jakbym chciał, to bym go zabił już 10 razy.
Jakbyś go zabił 10 razy, to miałbyś problem ze mną, ponieważ ja bym od razu w ciebie strzelał. A teraz czekasz na to, aż on mnie zabije i wtedy to Dobrze.
Nieprawda.
Jest ta menda mała.
Nieprawda. Zabij.
No, Rek! Piękna pszczoła.
Ale próba była dobra, muszę ci przyznać. Przez chwilkę nawet myślałem, że to faktycznie nie ty, ale tylko przez chwilkę.
Panowie, bardzo bym się chciał przyznać, jestem mordercą. Zapraszam w jakiś ciemny róg.
Jak się nazywasz?
Ted.
Dobrze, Ed. Niech cię znajdę.
Ted.
Beth.
A kto jest
Beth?
Nie, ja widzę
Hugh?
Ted!
Teda, jestem za tobą, Ted. Cześć.
Hej, cześć.
A kto jest Hugh?
Słuchajcie, ja jestem Hag i ja jestem tutaj
Jest Hugh.
Hug.
Tak.
samozwańczym oficerem, dlatego ja chciałem wpierdolić Tedowi za to, że jest po prostu zdrajcą, tak jak powiedział. Chodź tu, chodź tu!
Ted był twoim tworem wyobraźni, obawiam się.
Widzę, gdzie jest Ted.
Nie widzicie? Weźcie się... Au! Nie, ktoś mnie bije tutaj!
Gin, Kuba.
Ej!
Czemu go bijesz?
Ktoś mnie leje!
Bo jest zdrajcą!
Ktoś mnie leje!
Powiedział, że jest zdrajcą!
On mnie bije, nie, zielony mnie bije!
Fight Club.
Powiedział, że jest zdrajcą!
Pierwsza reguła Fight Clubu, nie mów o Fight Clubie.
Nie Fight Club! Pomóżcie mi, chłopaki, nie
Oddaj mu.
Nie!
stójcie tak! Proszę, nie stójcie!
Zobaczymy, kto przeżyje. O nie! Halo, zabójca obok mnie!
Nie! Halo! Nie!
Nie we Bew! Byliśmy przyjaciółmi od zawsze. Bew, proszę.
Triple kill. A bladii? O.
No wiecie co, ja jestem w latarni po prostu. Na spokojnie.
No i super.
No, powiem ci, że faktycznie na spokojnie.
Komando Kwoki!
Ej, ale serio to wygląda jak taka akcja naprawdę szpiegowska. Tutaj wiesz, ganiają się po tych statkach, jeden karabin, drugi pistolet, noże.
Jeden pistolet z wyciszeniem.
No, z tłumikiem. Prawda.
O! Skąd ty do mnie strzelasz?
Wow, nice! Nie rozejrzałeś się, chłopcze.
Nawet cię nie widziałem, gdzie ty byłeś.